Efekt jest taki właśnie, że kiedy przesuwamy drążek w prawo, teraz samoczynnie idzie nam w lewo. Znowu w prawo i samoczynnie w lewo. Nie zawsze, ale podczas gry jest to dosyć wkurzające, dlatego spróbujemy wyczyścić drążki. Może to pomoże. Witam wszystkich. Po krótkim wstępie, który widzieliście na ekranie telewizora, dzisiaj tylko szybko Wam opowiem, co będę robił. Będę rozkręcał pada i czyścił analogi, ponieważ dopadły mnie tak, tak zwane dryfujące analogi, tak to się chyba nazywa. Oznacza to, że kiedy puszczamy właśnie te grzybki, kursor mimowolnie porusza się w którymś z kierunków. Przeszkadza to szczególnie w grach właśnie samochodowych na przykład, kiedy jadąc prosto samochód mimowolnie skręca nam w lewo, akurat w moim przypadku. Także opowiem Wam, jak rozkręcić pada i jak go wyczyścić. Co nam się przyda? Takie plastikowe narzędzia do otwierania różnego rodzaju plastikowych obudów. Przez to nie poniszczymy sobie obudowy naszego pada. Zestaw precyzyjnych narzędzi. Najlepiej, gdybyście mieli torksy z dziurką. Ja Wam opowiem dlaczego, to już podczas filmu. Natomiast ja akurat takich nie miałem, poradziłem sobie w inny sposób. I środek do czyszczenia połączeń elektronicznych, Contact Cleaner. To się różnie nazywa, zależnie od producenta. To powinno nam wystarczyć. Oczywiście jeszcze jakieś chusteczki, patyczki do czyszczenia, bo oprócz tego, że wyczyszczę sobie te analogi, można sobie wyczyścić w środku obudowę. Przez parę lat zebrało się tam trochę kurzu. Niektórzy mogą potrzebować, powiedzmy, wymienić lub wyczyścić jeszcze inne elementy, jak triggery, czy bumpery, czy inne rzeczy. Niektórzy wymieniają sobie diody na inny kolor. Natomiast ja będę dzisiaj tylko czyścił i rozkręcał tego pada. Więc zapraszam Was do obejrzenia filmu. Mam nadzieję, że pomogę. Do zdjęcia tych plastikowych osłon najlepiej użyć takich plastikowych narzędzi, wtedy sobie nie pokaleczymy pada. Zaczynamy odtąd. I tu widzimy, że już zaczynają nam te zaczepy puszczać. Można sobie przytrzymać palcem, ewentualnie włożyć drugi taki, drugie takie narzędzie, żeby nam się to nie zamykało z powrotem. No, widzicie, jak to wyskakuje?
Tu już palcami. Te zaczepy są dosyć mocne i z tego, co wiem, co słyszałem, nie powinny się połamać, jeżeli nie będziemy używać bardzo dużej siły. Jedna zdjęta i druga. Do odkręcenia mamy teraz cztery śrubki. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta, które są odkryte. Piąta znajduje się tutaj pod tą naklejką i można albo zrobić otwór sobie w tej naklejce, albo ją po prostu odkleić. I tak zrobimy. I tutaj widać tą piątą śrubkę. Niestety te śrubki mają w łebku bolec, czyli potrzebowalibyśmy torksa z tak zwaną dziurką, natomiast ja takich nie posiadam, ale postaram się to odkręcić zwykłym takim małym, płaskim śrubokrętem. Jak widać, bez problemu da się to zrobić. I teraz pozostałe cztery śrubki. Kiedy mamy je odkręcone, o, tu wypadają. O.
Tak. Kiedy obudowę mamy zdjętą, możemy zdjąć również te grzybki, ciągnąc je delikatnie w górę i mamy dostęp do tych analogów, które należy wyczyścić. Ja mam taki środek do czyszczenia połączeń elektrycznych. Wystarczy psiknąć i najlepiej rozprowadzić go poprzez poruszanie tymi kontrolerami przez kilkadziesiąt sekund do minuty. Można ewentualnie trochę poprawić. Poczekać, aż wyschnie, on odparuje i wtedy poskładać pad. Natomiast w międzyczasie można jeszcze sobie go wyczyścić w niektórych tam zakamarkach, gdzie widzimy, że jest, o tutaj na przykład, że jest trochę brudu, kurzu, który się przez te lata zdążył nazbierać. Minęło już trochę czasu, tutaj widzę większość przeschła. Zakładamy grzybki i skręcamy wszystko w odwrotnej kolejności. Jak widzieliście, takim płaskim śrubokrętem też da się to skręcić, chociaż oczywiście najlepiej mieć dedykowane narzędzia. Także, jak wspomniałem, możecie się zaopatrzyć w torks z dziurką, żeby Wam to pasowało idealnie. Mamy skręcone, więc teraz te pokrywki i pasuje idealnie, bez żadnych uszkodzeń, dzięki właśnie takim plastikowym narzędziom. Wkładamy baterię i robimy test. Sprawdźmy teraz.
Jak widać, czyszczenie pomogło. Ja to jeszcze oczywiście troszkę dłużej potestuję, ale mam nadzieję, że znowu na jakiś czas będzie działać dobrze. Także jeżeli komuś pomogłem, to dajcie kciuk w górę, ewentualnie zasubskrybujcie kanał, a ja zapraszam do oglądania kolejnych filmów.